Po ponad 6 godzinach obrad i burzliwej dyskusji Rada Miasta Tarnobrzega uchwaliła budżet na 2024 rok. Za przyjęciem uchwały było 11 radnych, 6 było przeciw, a 1 wstrzymał się od głosu. Mimo przyjęcia uchwały było sporo krytyki, która dotyczyła nie tylko budżetu, ale odnosiła się do całej kadencji prezydenta Dariusza Bożka. Czego mogą spodziewać się mieszkańcy w nadchodzących miesiącach? Dochody budżetowe w 2024 roku mają wynosić ponad 404,5 miliona złotych. Wydatki kształtują się na poziomie ponad 419 milionów złotych. Deficyt budżetowy wynoszący prawie 14,5 miliona złotych ma zostać pokryty głównie z kredytów i pożyczek. To właśnie temat brania kredytów, zadłużania i zaciągania zobowiązań finansowych zdominował najważniejszą w roku sesję.
Mieliśmy deklarację na początku tej kadencji, że będzie stabilizacja zadłużenia miasta. Poszło to w kompletnie inną stronę. Zadłużenie z miasta na koniec tego roku, ponieważ mamy już projekt uchwały o wieloletniej prognozie finansowej. Tutaj zadłużenie będzie o 27 milionów większe w stosunku do tego, co rozpoczęła się kadencja, czyli ze 114 na 141 milionów złotych. W ostatnich dwóch latach bierzemy rekordowe kredyty po blisko 20 milionów złotych, a jak wiemy, przecież jak to wygląda w sytuacjach prywatnych osób, wiele osób po prostu analizuje, zastanawia się, czy w ogóle warto wziąć kredyt przy dzisiejszych odsetkach, bo trzeba zdawać sobie z tego z konsekwencji. Natomiast tutaj nic takiego się nie dzieje. W tym najgorszym czasie, kiedy pieniądz jest najdroższy, my bierzemy największe, można powiedzieć, kredyty.
Jest to budżet zły, bardzo zły. Jest to budżet, który doprowadzi do tego, że w przyszłości, jeżeli pozyskamy środki z KPO, nie będziemy mogli, znaczy, jeżeli pojawią się środki z KPO, nie będziemy mieli na wkłady własne. Być może będziemy mogli korzystać z grantów. Jest to budżet na szkodę przyszłej kadencji, przyszłego prezydenta, a wierzę głęboko w to, że nastąpią zmiany w Tarnobrzegu. Tarnobrzeg powinno się to wszystko zmienić, ponieważ prezydent to powinna być osoba z wizją, ze strategią rozwoju miasta, a nie osoba ślepo patrząca, zaciągająca ślepo kredyty.
Pozytywne opinie wydała Regionalna Izba Obrachunkowa oraz Komisje Stałe Rady Miasta Tarnobrzega. Choć nie były one jednogłośne, to większość członków komisji dobrze oceniła przygotowany budżet. W tym roku zaplanowano ponad 50 mniejszych lub większych inwestycji za kwotę ponad 79 milionów złotych. Które z nich można uznać za najważniejsze?
Drogi, drogi, jeszcze raz drogi. Jednak uważam, że to jest cały czas krwiobieg miasta i tutaj stawiamy naprawdę na drogi. Natomiast także sięgamy po kwestie chociażby zabytków, na które do tej pory nigdy nie było pieniędzy. Teraz zaczynamy wreszcie uzyskiwać pewne środki. Także ten kompleks na terenie Zwierzyńca, czyli Centrum Sportów Olimpijskich i Paraolimpijskich, gdzie za chwilę będziemy mieli Boiska, a po nich będziemy mieli, mam nadzieję, stadion lekkoatletyczny, czyli wyjście naprzeciw potrzebom także mieszkańców. Nie samym chlebem człowiek żyje. Żyje sportem, kulturą, różnymi także rzeczami i nie można mieszkańcom nagle powiedzieć, wiecie co, nie będziemy tego robili, bo najważniejsze jest to, żebyśmy tylko spłacili długi.
Przebieg sesji był podobny jak w poprzednich latach, ale tym razem dyskusja była wyjątkowo długa. Miało to związek także z tym, że to ostatnia sesja budżetowa w dobiegającej końca kadencji samorządu. Radni, którzy zagłosowali przeciw, mówili nie tylko o braniu kredytów i sytuacji finansowej.
Mamy zaniedbania w budżecie obywatelskim, później niestety budżet jest unieważniany, te pieniądze są wydatkowane, a później musimy jeszcze raz zabezpieczać pieniądze w budżecie i ta sytuacja się dzieje z roku na rok. Po prostu wykonanie budżetu obywatelskiego prawidłowo jest niewykonalne w Tarnobrzegu. To jest po prostu szok. Ja zdecydowałem się, że zagłosuję przeciw temu budżetowi oraz wieloletniej prognozie finansowej.
Szczególną pochwałę chciałem tutaj dać dla pani skarbnik, ponieważ jest to budżet presji, budżet wyborczy, ustanawiany tylko pod jedną osobę. Brakuje mi tutaj przy ustanawianiu budżetu tak zwanego zdrowego rozsądku. Zdrowym rozsądkiem to są radni, którzy są wybierani przez mieszkańców. Ja prosiłem gorąco pana prezydenta na jednej z sesji o to, abyśmy mogli uczestniczyć w formułowaniu tego budżetu.
Uchwalono także wieloletnią prognozę finansową miasta na lata 2024-2038. Pomimo przyjęcia uchwał, krytyki i mocnych słów było bardzo dużo. Tradycyjnie była dyskusja o tym, czy należy realizować takie czy inne inwestycje. Radni poruszyli także temat związany z wizją rozwoju Tarnobrzega. Jak słowa krytyki odczytuje prezydent Dariusz Bożek?
Spodziewałem się, że będzie zdecydowanie więcej. Uważam, że dzisiaj jest bardzo mało uwag i sporo z nich jest mało merytorycznych. Wracamy do przeszłości, do problemów z obwodnicą, problemów innego rodzaju. Tymczasem nie mówimy w ogóle o budżecie, no prawie nie mówimy o budżecie 24. Ci radni, którzy mówią na temat wizjonerstwa, na temat jakichś pomysłów na przyszłość, prawdopodobnie nigdy w życiu by nie oglądali Kaczora Donalda. Nie wiem, czy to jest właściwe teraz określenie, może bardziej Myszki Miki, bo Disney, tworząc swoje filmy, bazował na swoich marzeniach, na swoim wizjonerstwie. Uruchomił swoje wizjonerstwo i dzięki temu można było nakręcić fantastyczne rzeczy. Mówiąc o wizji, też nadal mówię o wizji na długą przyszłość, bo to nie jest wizja także dla mnie, to jest wizja dla Kogoś, kto przyjdzie po mnie, będzie miał jakąś ścieżkę, będzie mógł nią iść, będzie mógł ją korygować albo będzie mógł zupełnie zmienić.
Za uchwaleniem budżetu zagłosowali Andrzej Biernat, Adam Rębisz, Artur Kiper, Bożena Kapuściak, Dominika Kliza, Damian Szwagierczak, Waldemar Stępak, Sławomir Partyka, Leszek Ogorzałek, Marian Zioło oraz Alfred Martyniak. Przeciw byli Monika Łagowska-Cebula, Anna Pekar, Kamil Kalinka, Łukasz Nowak, Marian Cąpała oraz Bogusław Potański. Od głosu wstrzymał się radny Waldemar Szwedo.
Przed nami nowa perspektywa finansowa, a my te pieniądze, które mamy zabezpieczone w budżecie, ten deficyt plus ten kredyt w ogóle nie obejmuje tego, co jeszcze przed nami. Czyli to ewentualnie, jeżeli byśmy chcieli ubiegać się o środki dodatkowe zewnętrzne z nowej perspektywy, zabezpieczenie wkładów własnych, to są dodatkowe pieniądze, których my dzisiaj w ogóle nie mamy zaplanowanych. Czyli krótko mówiąc, bierzemy kredyty, nie patrzymy, co będzie na przyszłość, a jeszcze dodatkowo mamy taką sytuację, że będziemy musieli w ciągu roku cały czas szukać dziesiątków milionów złotych, żeby zamknąć budżet i żeby zamknąć budżety jednostek podległych.
No cóż, każdy patrzy na budżet przez pewnie swoje oczy. Ja patrzę jako na budżet dający nam kolejną szansę na rozwój i mam nadzieję, że taki będzie. Mam nadzieję, że wreszcie CIT i PIT to będą te podatki, które w większości... Znaczy wreszcie też ktoś zwrócił uwagę, że z tych PIT-ów i CIT-ów nie można zabierać zbyt dużo miastu, bo tymi różnymi innymi potem subwencjami, dotacjami nie wyrównuje się tych strat, które z powodu niestety zabrania części PIT-u i CIT-u powodują dziurę w budżecie miasta.
Pan prezydent mówi bardzo optymistycznie. Nie wiem, skąd u pana prezydenta ten optymizm. Jest to optymizm szalony i uważam, że powinien się z tym powstrzymać. Ten budżet wpłynie bardzo źle na przyszłą kadencję. Ale to naprawdę źle. Wierzę w to, że tarnobrzeżanie w końcu popatrzą na to miasto pod względem rozwojowym. Nam jest potrzeba rozwoju strefy ekonomicznej, współpracy ze strefą ekonomiczną. Owszem, inwestycje w strefie są nam niezbędne, drogi, cała ta infrastruktura, tylko jest jeden warunek. My musimy wiedzieć, co tam będzie się działo, czy tam będą inwestorzy. Bo możemy zrobić drogi, a inwestycji jak nie było, tak nie ma. To jest główny problem.